Cześć i czołem, z tej strony Gierkomaniak. Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta Classic. Oczywiście marka... Oj, przepraszam. <laughs> Oczywiście online Poki. Dobrze, więc zaczynamy. Dzisiaj będziemy budować, ale może najpierw sobie weźmiemy dirta. Jak chcecie wejść na ten edit, czy jakoś tak, ekwipunek, to wciskacie B. Ok, bierzemy ziemię. I teraz musimy zrobić L, lewy przycisk myszy. I teraz układamy prawym przyciskiem myszy. Okej. Dobrze. Teraz zrobimy sobie no niewielki domek, ale to jakby będzie taki... Najpierw zróbmy może murek. O. Taki zrobimy. Kurczę, no tu jest za dużo tych. Kurczę, gdzie by to tutaj... O, dobra. Tylko się tego pozbędziemy. Okej. Okej. Cyk, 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 ups. To zaraz poprawię, to też. Jakie dźwięki. FPS-y mam 20, nie, 30, 29, 32. Może już nie będę gadał, tylko będę zaczynał. Oczywiście nie można tutaj grać w dwójkę, ale jak kolega przyniesie jakiś od siebie laptop, to będzie w końcu będzie można. Kurczę, szkoda, że nie ma białego bloku, więc użymy się na tych tutaj. Trochę zniszczę tego murku. Ale użyję wtedy drewna zwykłego. Ups. Trochę ciężko się gra na takich czymś. Kurczę. Dalej. O kurczę. Ups. Poczekajcie. O, proszę bardzo, trzeba było od razu tak zrobić. Cyk, cyk, cyk. Okej. Teraz tak. Czekajcie, muszę się napić. Oczywiście Rockstarka. O, pięknie. Jakby co, ja będę tak robić takie króciutkie przerwy, bo to i tak nie będzie jakby taki długi za bardzo filmik.
Myk, myk, myk. Pir, pik, pim, para, pa, pa, pa. <laughs> Okej, teraz zrobię jakby taką ścieżkę. Będzie na tym też podłoga, ale z dirta niestety. Ale dobra, może najpierw zrobię też, potem zrobię też murek, dlatego to będzie w następnym odcinku Minecraft Classic. Okej. Okej, wiecie co? To ja może na dzisiaj zrobię ten murek. Poczekajcie, bo nie mam tego bloku. Zrobię to na piątym miejscu, bo na co mi potrzebne ten. Okej. O, tutaj zrobię może taka wieżyczka. O, tak, tak, tak. To będzie w drugiej części. Okej. Dobra, to nie będzie za duży murek, więc gdzieś skończę na tym. O, dobra, może być. Ale nie wiem na ile. O, dobra. Teraz robimy tak, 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 tak i tak, tak, tak i tak, i tak. Okej. Teraz tylko tutaj zrobić troszkę większy. I tu. Okej. Ile już mamy? 5 minut, kurczę. Dobra, tak na 10 minut to zrobię, a jak nie zrobię, no to trudno, będę kontynuować. Okej, teraz może zrobię tą wieżyczkę. O tak, dobry pomysł. Zrobię najpierw tą chyba wieżyczkę, co jak myślicie? Dobra, to może tylko tutaj powiększę. Poczekajcie, sprawdzę, czy mam może drabinki. Oj, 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 nie mam. Smutek. Kropka PNG. Czekajcie, ej, co jest? Ej, what the hell? Nie mogę wyjść. No dobra, i w sumie. O, nie, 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 kurczę, sorry, przepraszam. Kurczę, przypadkiem mi się włączyło. Okej, poprawię sobie tutaj. Cyk, cyk, per, pa, pąk. Jezu, jaki odgłos. Okej. Teraz zrobię tylko tutaj, teraz tylko wstawię tutaj kamień. Gdzie jest kamień? O, miejsce drugie.
Okej. Okej, teraz robię tak. Okej. Tutaj zrobię sobie taką dziurkę. Teraz sobie tylko tutaj jakby wstawię tuk. O, to tak, je. O, tak, to będzie idealne. Jakby to nie są żadne Wojanowice. Oczywiście, bo to by było trochę skapianie. To nazwijmy to Wojakowice. O, tak będzie lepiej. Wygląda trochę jakby bunkier za czasów II wojny światowej, ale ja się nie znam oczywiście. Kurczę. Dobra, tutaj nie wiem. Tutaj będę musiał trochę zniszczyć. Poczekajcie, muszę się napić. Ile mamy już? O, jeszcze 1 minut, okej. Nice. Nice. Okej. Tu trochę dziur. Poczekajcie. Okej, powróciłem. Sorry za krótką przerwkę, ale sorry. No po prostu musiałem wstać na chwilę. Okej, trójka. I perfekto. Teraz bierzemy jedyneczkę. Tutaj zakładamy. Mam już 47 FPS. Nie, co? FPS mi wariują, what the hell. Kurczę. Okej, teraz robimy murek. Ding, ding. Bing, bang, bum, bang. Ding, ding, ding. Hops, hops. Hops, hops. Hops. I teraz tutaj wychodzę. Może trochę zapuszczone to będzie. Trochę to zapuszczone będzie. Okej. Proszę bardzo. Okej. Zaraz tutaj troszkę powiększę.
Kurczę. Poczekajcie. Zrobię tylko coś. Options, music. Dobra, chyba już zrobiłem. Okej, wróciłem, poczekajcie. O, już mamy 10 minut. No dobrze, to będzie już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Będzie już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Nie wiem, czemu się powtarzałam, ale nara. Do zobaczenia w drugiej części. Pa!